Au!
O, to musi boleć!
Czuję się jak świeżo wyciśnięty. Au! Świeży jak powiew wiosny.
SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać? O, wielka Rafo! SpongeBob ma teraz szansę, ale czy uda mu się ją wykorzystać? Teraz to robot dostaje lanie. Robot musi zmienić taktykę i to szybko.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
Patryku, to nie zabawa. Walczymy o swoje życie.
Chcę się bawić, chcę się bawić!
No dobra.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Hej, moje plecy już nie bolą.
Wygląda na to, że Patryk ma niezłą okazję.
Sporo mamy tego noszenia.
Zaskakujący atak w wykonaniu Patryka. Robot zaraz straci głowę. O, Patryk wybił wrogowi co nieco z głowy.
Au!
Patryk za bardzo zbliża się do metalowego potwora.
Portki SpongeBoba chyba na niego nie pasują.
Robot zaraz straci głowę. Wow! Nigdy nie widziałem tak elektryzującego starcia.
Uhu, ale zabawa! Twoja kolej, SpongeBob.
O, ej, uj, o.
Robot uznał, że czas się sprężać.
Au! Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
O, co za hak! Robot jest odsłonięty. Zobaczmy, czy SpongeBob to wykorzysta. SpongeBob zyskuje przewagę. Pojedynek zaraz się skończy.
Ała!
Robot leży i już nie wstanie. Co za niespodzianka w morskiej kopule.
<laughs> Cóż, to była niezła bitwa. Johnny, powiedz mu, co wygrał.
Nową moc! Bańkową kulę! Ale to jeszcze nie wszystko! Oto złota łopatka! I to jeszcze nie wszystko! Masz tu kupon na $5.32 do sklepiku z suszoną rybą i kwiatami Dina!
O, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. Ja obiecałem sobie, że nie będę płakał.
Płacz do woli. Byle nie tutaj. Dopiero polerowaliśmy podłogę.